Dobra wam... Dalej. już um, przecież wcześniej przygotowałem. Um, pokażę Wam też dzisiaj, bo niech szybko ma pierwszy. To jest mój pierwszy odcinek na moim kanale. Więc um, teraz w pierwszym odcinku um, Kira 2, um, o ile to mówię, um, seria. Um, teraz udamy się, um, się po ogólnie. Jakie są wyskałnie? To ja się szybko tutaj eee, tu już szybko w ogocie. Tu znajdziemy C.U.D. Marsznikan. Wyświęcam! Nie wiem, czy nabojów. Jak naciskamy na. Fona wyskakuje nam. Szajmon, auto. To jest.

Jak zwykle, tu macie się Muszę się to auto i posiadać on nie się zmieniał tak jak no teraz. Z aż trzy. Eee, to są napisy. Jest już Nie wiem, po co, Tak, eee, tak, A <laughs> double, <Molotov> cocktail of the Cocktail! last <laughs> Babylon. <Yeah. Yeah. laughs> Suffix, on foot. Need of assistance was the 1071 East Babylon. Hmm. Yeah.

Gracias. Kończyło się na kolach. Jedziemy pociąg. Konkretny to mój pierwszy odcinek na moim kanale. Więc um, polećcie powiedzcie mi, jakie mam błędy. Um, I tu mam poprawić. Um, więc um, to będzie na tyle. Może tu mam poprawić, może mikrofon mam poprawić, bo akurat słabo mi się zepcie. czy no, no, to ślepcie. Eee, za chwilę będzie naczepa, a później czołg, ale przed naczebą będzie czerwony van. Jak już mówiłem, to je, tu jest czerwony van. O, i jak tu jest naczepa i tu jest. I tu jest czoł. Przeczekamy sobie wysiadamy e, dobrze. Сейчас я чем собой, моим любиоток. И моим шальке Мигелано.

raz, dwa, trzy pięć, dziewięć dziesięć kończę odcinek to na sześć, sześć, sześć. Adam odcinek. kończy odcinek to to, cudzysłowie kończy